Należy rozwiązać następującą nierówność kwadratową. Minus dwa x kwadrat plus cztery x minus pięć większe bądź równe od zera. Spróbujemy rozwiązać tę nierówność kwadratową metodą graficzną. Polegać to będzie na tym, że rozważymy funkcję, która tutaj jest dana wzorem występującym po lewej stronie tej nierówności. Zapiszmy sobie, zdefiniujmy sobie funkcję f i przepiszmy właśnie tutaj to, co występuje po lewej stronie tej nierówności, czyli minus dwa x kwadrat plus cztery x minus pięć. Zdefiniowaliśmy funkcję f, jest to funkcja kwadratowa. Jej wykresem jest oczywiście parabola. No i od razu też widzimy, że ponieważ współczynnik przy x kwadrat jest ujemny, jest to parabola, której ramiona skierowane są w dół. No i właśnie będziemy się starali teraz naszkicować tę parabolę, czyli naszkicować wykres funkcji f. Potem z tego wykresu spróbujemy odczytać, dla jakich wartości x ten wykres znajduje się nad osią x'ów, czyli dla jakich wartości x spełniona jest ta nierówność, że to jest większe bądź równe od zera. No dobrze, żeby naszkicować taką parabolę, spróbujmy w pierwszej kolejności odgadnąć, jakie są miejsca zerowe tej funkcji f. Żeby to uczynić, żeby to przeliczyć, musimy rozwiązać następujące równanie kwadratowe. No i znajdowanie rozwiązań takiego równania kwadratowego zrealizujemy standardową techniką, licząc wyróżnik tego trójmianu kwadratowego, czyli oznaczany literą delta. Mamy tak, to jest cztery do kwadratu, czyli szesnaście, minus cztery razy współczynnik przy x kwadrat, czyli minus dwa, razy współczynnik jeszcze wyraz wolny, czyli minus pięć. Czyli mamy tak, szesnaście odjąć czterdzieści, czyli minus dwadzieścia cztery. Widzimy, że wyróżnik tego trójmianu kwadratowego jest ujemny, w związku z tym ta funkcja f nie ma miejsc zerowych. W zasadzie w tym momencie moglibyśmy zakończyć rozwiązywanie tej nierówności kwadratowej i skorzystając z pewnych własności, mianowicie wiemy już, że wykresem jest tej funkcji jest parabola z ramionami skierowanymi w dół. A skoro wyróżnik tego trójmianu jest ujemny, to znaczy, że ta parabola musi się znajdować cała pod osią x-ów. To znaczy, że nie ma takich x-ów, dla których to wyrażenie jest większe bądź równe od zera. No, należałoby to w ten sposób odpowiednio tylko zapisać, skomentować I na tym zakończyć rozwiązywanie tego zadania. Natomiast ja na samym początku zasugerowałem, że rozwiążemy to zadanie metodą graficzną, czyli doprowadzimy do sytuacji, w której narysujemy wykres tego wyrażenia, tej funkcji, którą zdefiniowaliśmy, funkcji f, i z wykresu odczytamy, dla jakich xów to wyrażenie jest większe bądź równe od zera. Więc konsekwentnie nie będę tutaj korzystał z tego komentarza, o którym wspomniałem, tylko nadmieniłem, że to jest alternatywny sposób rozwiązania tej nierówności kwadratowej. Natomiast my konsekwentnie spróbujmy rozwiązać to metodą graficzną. Skoro ta parabola nie przecina osi xów, no to żeby naszkicować tę parabolę, to musimy się posłużyć jakąś inną charakterystyką. Możemy mianowicie wyliczyć współrzędne wierzchołka tej paraboli. Oznaczmy go sobie literką W, wierzchołek paraboli. I przypomnijmy, że pierwsza współrzędna takiego wierzchołka to jest minus b, czyli minus wartość współczynnika przy x, czyli w tym przypadku minus cztery, dzielone przez dwa razy współczynnik przy x kwadrat, czyli też będzie przez minus cztery. A druga współrzędna wierzchołka to minus b, czyli, przepraszam, minus wyróżnik tego trójmianu kwadratowego, czyli minus minus dwadzieścia cztery, dzielone przez cztery razy współczynnik przy x kwadrat, czyli przez minus osiem. Zatem pierwsza współrzędna tego wierzchołka paraboli to wartość jeden, a druga współrzędna to dwadzieścia cztery przez minus osiem, czyli minus trzy. W takim razie możemy teraz spróbować naszkicować tę parabolę. Wiemy już, jaki jest jej wierzchołek i wiemy, że ma ramiona skierowane w dół. Ta informacja powinna wystarczyć, żeby zrealizować w miarę przyzwoity szkic. Tutaj mamy oś x-ów, tutaj oś y-ów. Zaznaczmy jednostkę. jeden, tutaj będziemy mieli też jeden, przepraszam, minus jeden, minus dwa, minus trzy. No i punkt o współrzędnych jeden i minus trzy to jest wierzchołek naszej paraboli, która nas interesuje. Punkt W. Zaznaczmy go na niebiesko i również na niebiesko zaznaczymy, nakreślimy, naszkicujemy wykres funkcji f. To jest wierzchołek paraboli. Tak jak powiedziałem wcześniej, współczynnik przy x kwadrat jest ujemny, w związku z tym ta parabola ma ramiona skierowane w dół. Spróbujmy narysować parabolę, której ramiona są skierowane w dół i która ma wierzchołek w tym punkcie. No, nie jest to jakiś piękny szkic funkcji kwadratowej, ale chodzi tutaj o Tak jak powiedziałem, o szkic. Więc wracając teraz do naszej nierówności kwadratowej, którą rozważamy. Narysowaliśmy sobie wykres funkcji, której, która tutaj została zdefiniowana poprzez wyrażenie występujące po lewej stronie tej nierówności. No i widzimy, że wartości na tej paraboli znajdują się zawsze pod osią x-ów, czyli przyjmują zawsze te wartości z tej paraboli, to są zawsze wartości ujemne. No a my się zastanawiamy, dla jakich x-ów to jest większe bądź równe od zera. No i widzimy, że nie ma takich x-ów, dla których wartości na tej paraboli znajdowałyby się nad, bądź też na osi x-ów, bądź nad tą osią x-ów. W związku z tym, odpowiadając na pytanie, które zostało postawione w treści zadania, jakie to są x-y, dla których spełniona jest taka nierówność, odpowiadamy, że nie ma takich x-ów, czyli że x należy do zbioru pustego. No i to, co teraz zapisałem, stanowi odpowiedź do tego zadania. Zbiór rozwiązań tej nierówności kwadratowej jest zbiorem pustym.